Cześć, tu ja, Wasza Agusława. Tak, to ta, co tak dużo gada. Dzisiaj bym chciała Wam troszeczkę popowiadać o paru podkładach, które ostatnio testowałam i chcę się z Wami podzielić i może Wy macie jakąś opinię na temat tych podkładów. Bardzo byłoby mi miło usłyszeć też, co o nich myślicie. I muszę Wam pokazać parę rzeczy, które sobie zakupiłam ostatnio. Mianowicie ci, co śledzą mnie na Twitterze, doskonale sobie z tego zdają sprawę, że tam bardzo często właśnie to, co robię, o tym mówię, o tym piszę. O zakupach, które się odbyły w przeciągu paru ostatnich godzin. Słuchajcie, ci, co oglądają mnie, nie oglądają, bo tam się nie ogląda, tylko tam się raczej czyta. Ci, co śledzą mnie na Twitterze, zdają sobie z tego sprawę, że jestem w trakcie właśnie testowania różnych podkładów. Poszukuję tego idealnego podkładu i korzystając z faktu, że moja siłownia jest w centrum handlowym, moim ulubionym centrum handlowym, dlatego dostęp do różnych marek kosmetycznych jest naprawdę dość duży i korzystam z tego, jak tylko mogę. I pierwszą marką, którą chciałam sprawdzić, to podkład firmy Estee Lauder Double Wear Light, czyli ta troszeczkę lżejsza wersja. I muszę Wam powiedzieć, że pani, która mnie obsługiwała, była po prostu przepiękną kobietą, miała tak śliczne oczy. Ja jej to powiedziałam i oczywiście uspokoiłam ją to, że spokojnie, że mam chłopaka, że nie musi się martwić. Jej się zrobiło bardzo miło, ale ja po prostu uwielbiam patrzeć na miłe kobiety i bardzo piękne kobiety. To taka moja dygresja. I muszę Wam powiedzieć, że wypróbowałam podkład, naprawdę byłam z niego zadowolona, skóra była przematowiona, ale przypuszczam, że jeżeli się nie użyje dość dobrego kremu pod ten podkład, to niestety będzie widać każdą malutką skórkę, a ja chyba nie chciałabym się o to codziennie martwić, dlatego zastanawiam się, chyba to nie jest to. W filmiku o makijażu ślubnym, który zrobiłam już parę miesięcy temu, tam wspominałam też o jednym podkładzie, który jest dość drogi i to podkład, o który dawno mi się marzył. I jeszcze na moje nieszczęście ostatnio jedna z Kasia, Katosiu, powiedziała właśnie o nim, że to jest też jeden z jej ulubionych podkładów i tutaj mowa o podkładzie z firmy Guerlain. I wszyscy może sobie kojarzą tą firmę z takich kulek meteorytów, które są naprawdę bardzo, bardzo popularne. To jest ich taki produkt numer jeden, który jest rozpoznawalny właśnie na całym świecie i tak naprawdę każda firma o niej skopiowała to. I podkład, o którym mówiła Kasia, to jest Guerlain Parure, Parura Parura, Aqua, a ja mówiłam o podkładzie Extreme. Extreme to jest podkład wodoodporny, naprawdę bierze strzyże zęby, rwie, idealny właśnie na wesela, utrzymuje się na skórze bardzo długo, a ten Aqua jest troszeczkę lżejszy. Ogromną cechą i ogromną zaletą tych podkładów to jest to, że mają jednej z najwyższych, no to jest najwyższa klasa, filtr przeciwsłoneczny, PA z trzema plusikami, to jest naprawdę top of the range, czyli najlepsze, jakie tylko może być. Takie naprawdę tylko bardzo, bardzo ekskluzywne kosmetyki posiadają ten filtr właśnie. I ten jakby certyfikat, przepraszam, certyfikat.
I muszę Wam powiedzieć, że wczoraj miałam szansę właśnie przetestowania, na pół twarzy nałożyłam Aqua, na pół twarzy nałożyłam Extreme i mogę Wam powiedzieć, że testowałam go o 4 nad rano i sprawdził się naprawdę idealnie. Pracowałam dość ciężko, także nie miałam nawet czasu sprawdzić, czy wszystko jest, wiecie, pięknie, ładnie. I muszę Wam powiedzieć, że podkład się trzymał super, naprawdę przez całą noc. Nie używałam tego sprayu z Urban Decay i chyba nie jestem z niego zadowolona, muszę Wam powiedzieć, ale to na marginesie. I tak wygląda próbka tego podkładu Guerlain, Parure Aqua. I kolorów jest dość dużo. Tak wygląda cała lista. Jest to podkład dość ekskluzywny i dość drogi, dlatego zastanawiam się nad nim i chyba muszę go wypróbować jeszcze parę razy, żeby mieć pewność na 100%, że to jest coś, czego potrzebuję i czego chcę. I pani dała mi też inną próbkę, to jest jakiś nowy podkład z tej firmy, bielizna. Nie wiem, zobaczymy. Ten powinien się tak na skórze czuć, jakby w ogóle nic tam nie było i muszę Wam powiedzieć, że te dwa, które przetestowałam wczoraj, naprawdę sprawdziły się idealnie. I korzystając też z faktu, w ogóle byłam bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. W jednym z domów handlowych, właśnie w tym centrum handlowym, było stoisko bareMinerals i pani mi właśnie zaoferowała, że może dać mi właśnie próbkę za darmo, 10-dniowo właśnie podkładu z tej firmy. I ja wybrałam sobie wersję matte, bo szukam czegoś, co by mogło mi zmatować twarz i dostałam taki prześliczny, maciupci pędzeleczek. Zobaczcie, jaki słodziak. Czy on nie jest piękny? I to powinno wystarczyć na 10 dni. Ja jestem w kolorze light i dzisiaj mam go na sobie i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę też jestem nim bardzo zachwycona. To jest taka ulotka i tutaj jest instrukcja obsługi krótka. I powiem Wam, że ten podkład to jest chyba takie właśnie marzenie, jeżeli chodzi o coś na długotrwałego, na całą noc, ale że ja staram się teraz właśnie zmienić na coś bardziej naturalnego, to przypuszczam, że skieruję się bardziej swoje kroki w stronę Bare Naturals, Naturales Uber Alles. I przypuszczam, że to będzie mój wybór, ale nie jestem na 100% pewna jeszcze. Dam Wam znać. Mam tutaj 10-dniową próbkę, także podużywam trochę i muszę Wam powiedzieć, że to jest takie właśnie rozwiązanie dla osób, które szukają czegoś bardzo naturalnego i ja nie chcę się przesadnie malować ani nic takiego i dlatego wydaje mi się, że przypuszczam, ten będzie takim rozwiązaniem dla mnie. I teraz słuchajcie, kochani, zakupy. Dzisiaj byłam w Primarku i w H&M, jeszcze w jednej takiej bardzo organicznej drogerii, o tym zaraz. W Primarku zakupiłam sobie właśnie łańcuch, który mam na sobie, który jest przepiękny, mojej mamy też się podoba. On jest w kolorze złota i to jest właśnie rodzaj łańcucha, o którym Wam mówiłam w swoim filmiku wcześniejszym, jeżeli chodzi o zakupy też, ale też o trendach mody właśnie. Bardzo mi się podoba ten łańcuch, kosztował 4 funty i zaraz się przekonacie, że do wszystkiego pasuje. W Primarku kupiłam jeszcze taką koszulkę zwykłą, która tutaj wygląda na bardzo jaskrawo, ale ona w rzeczywistości jest w o wiele łagodniejszym kolorze.
I kupiłam też, słuchajcie, jedna właśnie z moich oglądających, dziewczyna, która mieszka tutaj w Wielkiej Brytanii, powiedziała mi, że snudy, czyli te takie szale kominowe, są w Primarku i kosztują 4 funty, czyli o wiele, wiele mniej niż ja zapłaciłam. I skusiłam się na jeden w kolorze pudrowego różu. Mam szary, mam pudrowy róż i słuchajcie, broń Boże, bo w tamtym roku miałam identyczny z Topshopu. Nie wkładajcie go do pralki, nie bierzcie go, bo skurczy się i zrobi się z niego szmata do podłogi. Nawet szmatą chyba nic się z tego już więcej nie zrobi później. To tyle, jeżeli chodzi o Primark. Następnym miejscem, które odwiedziłam, to był H&M i tam kupiłam sobie, myślałam, że przepiękny łańcuch, właśnie podobny do tego, ale widzicie, jaka jest różnica w jego długości, jest chyba troszeczkę za długi i co się okazało, jak go rozplątałam w domu, że jest troszeczkę porwany, ale postaram się te troszeczkę skrócić te łańcuchy, żeby był troszeczkę krótszy i może bardziej praktyczny, ale jeżeli chodzi o wygląd, jest naprawdę świetny i ja już widzę taką piękną czarną sukienkę, czarne kryjące rajstopy, szpilki i do tego tylko taki łańcuch, po prostu marzenie. I teraz muszę Was poprosić o radę, bo zakupiłam sobie 3 swetry i właśnie nie wiem, czy powinnam wszystkie zatrzymać, czy powinnam coś zwrócić. Pierwszy sweter to jest coś, co się nazywa Shrug i to jest sweter, który nie ma żadnych guzików, to jest taka bardziej narzutka w kolorze beżowym. Ja siedzę na takim pudełku od butów, które odsunę teraz. I tutaj widzicie, on jest troszeczkę dłuższy z przodu, w ten sposób. Wydaje mi się, że prezentuje się dość ciekawie. Dlatego go właśnie kupiłam, kosztował 15 funtów. I zobaczcie, jak przepięknie wygląda z tym łańcuchem. Niby prosto, ale bardzo zwyczajnie i jakże elegancko, naprawdę super. To jedna rzecz. Właśnie metka udrapnęła mi w moją pachę. Kolejny sweter, o którym marzyłam już od tamtego roku i w Topshopie on kosztował albo 45, albo 65 funtów, czyli kosmiczna cena. Muszę stwierdzić, że niestety, chyba tamten miał troszeczkę lepszy materiał, no ale kosztował 25 funtów. To jest przepiękny czarny kardigan, wyszywany białymi perełkami, który jest po prostu przepiękny i zobaczcie, jak ten też się pięknie prezentuje. Razem ze zwykłym body, mam tutaj, to jest body czarne i do tego właśnie ten sweterek, no po prostu śliczny jest, no i nie wiem, oddać czy zostawić, chyba zostawię. I ostatni, spokojnie ostatni, dla tych, co pilnują, ile kasy wydaje. Taki sweter, który jest na plakatach właśnie w H&M-ie i bardzo klasyczny, szary. Mają też różne kolory w paseczki albo coś tam. I zobaczcie, jak to super wygląda. Do zwykłych czarnych getrów. Oczywiście nic nie widać. Muszę tak stać w takiej dziwnej pozycji. Można sobie w pasie chyba przepasać też czymś, tak mi się wydaje. Musiałabym sprawdzić, jak to się by sprawowało, ale bardzo mi się podoba też to połączenie. Niby proste, ale dość eleganckie, właśnie przez ten łańcuch też. Dobry wybór chyba był. Coś takiego. Ten kosztuje 10 funtów. Taki do latania wygodny na co dzień.
Gdzie jest moje pudełko, żeby usiąść wyżej? Jest. I teraz ostatnie miejsce, które odwiedziłam, to taka naturalna bardzo, nie drogeria, to jest sklep organiczny, gdzie można kupić naprawdę bardzo dobrej jakości jedzenie. I jak się dowiedziałam, też kosmetyki. W ogóle nie spodziewałam się, że tam to można znaleźć. I produkt, który teraz zakupiłam, był polecony mi przez jedną z moich oglądających. I ona właśnie mi wspominała o hydrantach, czyli o między innymi na przykład wodzie różanej, jakie piękne i świetne właściwości ma na nasze skóry. I właśnie zaszłam do tego sklepu z nadzieją, że znajdę coś takiego tam. No i oczywiście się nie pomyliłam. Kupiłam sobie produkt z firmy Pukka i to jest właśnie organiczna woda różana, która, słuchajcie, oprócz tego, że ma właściwości kojące, i wiecie o tym, że mam troszeczkę czerwoności na swojej twarzy, ona powinna to zlikwidować. Mam naprawdę ogromną nadzieję, że tak się stanie. I oprócz tego, wyobraźcie sobie, jeżeli ktoś ma jakiegoś doła i ma jakiś zły dzień, to wystarczy spryskać właśnie tą wodą twarz i ona ma naprawdę bardzo dobre właściwości orzeźwiające i pobudzające do działania. Jest to woda, która jest wykonana ze 100% organicznych produktów. Pukka to jest firma brytyjska, ale, że tak powiem, ich źródłem wszystkich ziół i tych właśnie kwiatów, nie wszystkich, ale większości z nich jest w Indiach. Także korzystają z indyjskich pól, indyjskiego powietrza. I on jest w formie sprayu, ma dość przyjemny zapach i wystarczy, to działa coś jak w formie toniku i muszę Wam powiedzieć, że o tym już mówiłam mojej mamie dość wcześniej, nie mogłam tego po prostu tutaj nigdzie znaleźć w Wielkiej Brytanii i moja mama też tego szukała w Polsce i znalazła to na stronie chyba Biochemia, coś tam, nie pamiętam dokładnie i w Polsce on kosztuje około 30, chyba 40 zł, taki coś podobny produkt, nie taki sam, ale coś podobnego i ja zapłaciłam za to 11 funtów. Czyli, no nie wiem, to nie jest mało, ale jak usłyszałam te wszystkie pozytywne cechy, jakie ma działać na skóry, ja teraz w ogóle nie używałam toniku, także mam nadzieję, że to mi się sprawdzi. Myjemy twarz, spsikamy tym twarz i później nakładamy jakiś krem, który używamy. Oczywiście dam Wam znać i oczywiście zrobię też filmik o mojej pielęgnacji teraz cery i skóry, bo on się troszeczkę zmienił od ostatniego, także mam nadzieję, że będziecie mieli ochotę ten filmik zobaczyć, ale musicie dać mi troszeczkę czasu, bo chcę go przygotować jak najlepiej się da dla Was. I muszę Wam powiedzieć, że ta firma też robi piękne herbaty, inne kosmetyki, w ogóle też olej do włosów ta pani mi polecała. Ja tam byłam w tym sklepie przez godzinę i ona mi powiedziała, i to by mi się przydało, i to by się przydało, wiecie, dobry sprzedawca, ale ta kobieta jest... Ja też zaczęłam się tym interesować, czyli ja mam jakieś tam podłoże, że tak powiem, nie poszłam w ciemno i wiedziałam, że ta kobieta, co mówi, jest racją i wiedziałam, że nie kłamie, że nie wciska mi zupełnie kitu w ciemno. Tak jak powiedziałam, naturales uber alles. Powiedziała mi tyle naprawdę istotnych rzeczy, o których wiedziałam też, ale ona mi jak gdyby wytłumaczyła to z innej strony. Powiedziała mi też właśnie o oleju organicznym. Dużo właśnie też osób pod ostatnim moim filmiku, jak powiedziałam, żeby właśnie pić tran albo jeść ryby. Musicie uważać, bo niektóre ryby absorbują złe związki z wody, jakieś metale ciężkie. Dlatego nie polecam jeść zbyt ogromnej ilości tuńczyka, gdyż on tak naprawdę nie pomaga nam w tym. I Poleciła mi właśnie jakiś taki dobry tran, który ma odpowiednią dawkę właśnie tych kwasów, bo to jest bardzo istotne. Tak jak powiedziałam wcześniej, te kwasy naprawdę działają idealnie na nasz układ odpornościowy, na nasz mózg, na skórę, na wszystko, naprawdę na wszystko. I też ma działanie odstresujące, słuchajcie, niby tak. I na pewno w tym momencie zwrócę się bardziej, jeżeli chodzi o organiczne produkty. Wykorzystam te kremy, które teraz mam i postaram się kupić coś innego. Ta kobieta polecała właśnie kremy z firmy Dr. Haruszka, o których wcześniej słyszałam, ale jeszcze nigdy nie miałam szansy i okazji przetestować żadnego z nich. Ale oczywiście powiedziała mi o swoich włosach, jakie mam szał na ich punkcie. I pani mi dała próbki dwóch produktów, które są naprawdę drogie, słuchajcie, nawet dla mnie. Szampon kosztuje 25 funtów i odżywka jak coś około tego, za małe opakowanie. I to są te dwa produkty. I muszę Wam powiedzieć, że oczywiście wypróbuję, ale na razie nie mam planu sobie nic kupować do włosów, bo muszę wykorzystać tony tych rzeczy, które mam w tym momencie. I to jest z miodu i z hibiskusa. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie działało. Pytałam ją też na przykład o... Aha, w ogóle w tym sklepie, jak ktoś jest zainteresowany, to dam na dole link. W tym sklepie sprzedają produkty, które nie mają w swoim składzie ani SLS, ani nic innego, ani żadnych parabenów, silikonów, nic. Od wszystkiego są wolne. Czyli oczywiście to są super, super wieści. Tych szamponów tam naprawdę kolekcja jest ogromna i one zaczynają się niektóre od 5 funtów, a kończy się właśnie, ten chyba jest jeden z najdroższych. I pani mi powiedziała, że pokazuje mi ten, który jest naprawdę bardzo godny uwagi. No, jak na razie to tak szalona jeszcze nie jestem, jeżeli chodzi o włosy, dlatego sobie zdam z tym spokój. No ale bardzo się cieszę z tego powodu, że mam takie próbki. Jeżeli Wy macie jakieś doświadczenia, jeżeli chodzi o hydrolanty, czyli takie wody właśnie różane, pomarańczowe, jakieś inne, to ja z miłą chęcią posłucham. Ja oczywiście będę Wam jak najbardziej informowała, jak mi idzie korzystanie z tej wody, tak jak tych z innych środków bardziej organicznych. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę, jeżeli bym chciała powiedzieć Wam o wszystkich rzeczach, które rozmawiałam z tą kobietą, to musiałaby mi to zająć chyba parę godzin. Ale zostawię to na później, bo planuję jakieś jeszcze inne filmiki do zrobienia. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i powiedzcie mi, co myślicie o moich zakupach, że tak powiem, swetrowych i akcesoriowych. I ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam pięknego tygodnia, żeby wszystkie Wasze plany się spełniły i ewentualnie, jeżeli w pracy Wam się nudzi, albo jeżeli ciężko pracujecie, to żeby jak najszybciej do domu wrócić i żeby się móc relaksować. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam Was do oglądania moich innych filmików. Całuję, pa!